Mamy kolejne 10 flag od 13 minut, także szybciutko powspinamy się w tej skrzynce, coś ciekawego może się znajduje. Arty i skład na razie bez zmian, jakoś się to całkiem nieźle spisuje, także czemu nie. Pierwszy raz chyba użyłem w końcu tego. Ej kurde, jest całkiem niezłe combo, ale nie, no jeszcze sobie tutaj coś... Słabo, słabo. Combo 4 wymieniłem na combo 2. Więc spróbuję jeszcze jakieś combo tutaj. Dobra, no, dobra, mamy z powrotem combo 4. Więc bardzo dobrze. Chyba wezmę sobie średnią manę tutaj na przyszłość. Z tego względu, że fajnie by było tego Fransa szybciej ładować. Tylko 47 tysięcy z tego względu, że zrobiłem te combo chyba w 3 albo 4 ruchy. Jakbym zostawił przy pierwszym ruchu, to wiadomo, więcej bym artefaktów zużył, ale byłby wyższy wynik o ten 1000 czy 2. <clears throat> Weźmy sobie. Kurczę, huraganów zostało tylko 26, a niedługo się mityczny tytan zbliża. Trzeba by chyba troszkę ich dorobić. Jednak chyba wrócę do małej many, tak, bo jest jej po prostu więcej. Liczyłem, że te fiolety się tutaj naładują. Kusi mi odpalenie tego diamentu, bo może jakieś jeszcze kombo tutaj sobie przyjść.
Okej, no powiedzmy, że te 47 tysięcy jest wartością, którą mogę zaakceptować. Teraz tak, mamy błogosławieństwa: 5% generowania many, 5% uzdrowienia i 5% na szans na trafienie krytyczne. Trafienie krytyczne nam jest niepotrzebne, bo to jest tylko z klocka, a klockami się gra coraz mniej. Uzdrowienie jest mi niepotrzebne, bo nie. I tylko tak naprawdę potrzebuję generowanie many, więc sobie tutaj to biorę. Wracam do małej many. Ok, całkiem sympatyczna plansza. Jeśli chodzi o tempo naładowania mi się kart. Trochę gorzej, jeśli chodzi o combo. Cały czas się trzymam koło tych 55 sekund. Nie wiem, trochę niski wynik. Wydawało mi się, że skoro zrobiłem combo w pierwszym ruchu, to powinno być ok. Kurde. No szału nie ma, nie ma co ukrywać. Hipo ma trochę przewagę nad ciemnopierzem w taki sposób, że Hipo bije równo, a ciemnopierz bije po kolei jakby, dlatego to trochę dłużej trwa. No kurczę, no coraz słabsze te wyniki. Mamy rzadkie błogosławieństwo. Wszyscy bohaterowie otrzymują 5% do ataku, minus 15% redukcji otrzymanych obrażeń lub wszyscy bohaterowie z poziomem many niższym niż 50% otrzymują 3% many w każdej turze. Wiadomo, że trzeciego nie biorę, bo nie doprowadzam do takiego stanu, żeby mieć 50% życia.
I zastanawiam się, czy wziąć atak, czy wziąć redukcję otrzymanych obrażeń, ale chyba wezmę plus procent do ataku, bo mam nadzieję, że to mi nie spowolni aż tak bardzo moich kart. Szkoda, że nie ma tego błogosławieństwa, które daje 50% many na start finałowej rundy, bo na to najbardziej czekam tak naprawdę. I na tym combo już będę, mimo że mam, albo dobra, nie biorę ten diament jeszcze. Miałem combo 5, ale tutaj widziałem, że mogę sobie to combo jeszcze trochę polepszyć. Kurde, co jest grane? Nie wiem, chyba będzie niezły wynik. <clears throat> Mimo że czas tutaj nie gra na moją korzyść. Ale zobaczmy. No okej, to jest okej wynik. Wróćmy się oczywiście po nagrodę. Bo tutaj jest szansa na artefakt czterogwiazdkowy i teleskopem bym nie pogardził. No niestety, nie tym razem. No ale lecimy dalej. Wiadomo, już mam coraz mniej artefaktów, już jeden mniej znowu dostałem. Ok. Diament zawsze spoko. Takie kombo też jest bardzo spoko. Jezus, co ja tu zrobiłem? Wiedziałem, że mam rdzeń 0, a...
O kurde, ale padaka. Widzicie to, co ja? Bardzo źle rozegrałem artefakty. No ale dobra, wynik jest dobry, bo miałem combo 8 na początku. Brakuje mi tutaj jeszcze jednego slota, żeby atak bombowy w sobie wsadzić, który dałby mi po prostu... Kurde no. Atak bombowy dałby mi właśnie dobijanie tych takich mało low HP potworków. Pójdę po ten diament, rozbiję sobie go bardziej po to, żeby trochę zaoszczędzić artefakty, bo raczej mi tutaj żadnego combo nie, no właśnie, nie przyniesie. Ale żółty diament mi przyniesie combo. Tylko pytanie jest takie, czy ja chcę go odpalać w fazie bossa, kurczę. Bo nie chciałbym, żeby odpaliły te karty. Dobra. Na szczęście odpaliła ta osoba, która nie zadaje do obrażeń. Wynik średni na jeża. Kolejne błogosławieństwo. 50% życia co 5 tur, 5% generowania many czy 5 zdrowia. Oczywiście pierwsze Was w ogóle nie interesuje. Możecie się zastanowić nad tym, czy wolicie 5% zdrowia więcej, czy 5% generowania many. Jeśli gracie tak jak ja, czyli z wykorzystaniem artefaktów, bierzecie sobie generowanie many. Jeśli gracie sobie oszczędnie, no to możliwe, że 5% zdrowia będzie dla Was korzystniejsze. Oczywiście takie combo z stworzących się tych artefaktów nie wlicza się do komba ostatecznego i dalej mam combo na poziomie 1. No nie, serio. Miałem, znaczy tak, no i tak to by niewiele dało, bo miałem dalej jakieś combo tam tylko na poziomie 2, ale zawsze byłoby to lepiej niż to, co mam teraz. Bo nawet jak to ukończę w niedługim czasie, to Nie będzie jakiegoś super wyniku. Mam combo 1. No. 10 tysięcy straciłem na tej mapie, mając combo 1, zużywając artefakty. Masakra. No combo 3 też mnie za bardzo nie urządza. Straszna lipa. No combo 5 byłoby spoko, gdyby nie to, że jest zrobione z tornada, więc się nie wlicza do waszego wyniku końcowego. Zapomniałem, że nie mam ciemnopierza odpalonego. Dobra, to combo, które mam, powinno mi teraz, powiedzmy, że dać w miarę spoko wynik, więc sobie gram jak jest. Znaczy wynik 45 tysięcy myślę, że dostanę. No. Także zaczyna się równia pochyła. Błogosławieństwo 5% do życia, szansa na trafienie krytyczne czy generowanie many. No ja biorę standardowo generowanie many, ale tak jak mówię, zastanówcie się nad życiem, jeśli gracie bez artefaktów. Został mi ostatni poziom na dzisiaj i liczę na troszkę lepszą mapę. Nie no, masakra jest, powiem wam szczerze. Nic tu ciekawego nie przychodzi, kompletnie. Combo 2, no okej. Dobra, jest combo 4.
Combo 4 myślę, że powinno wystarczyć. Jako tako. Dobra, zerknę sobie, ile miałem siły w ostatniej wieży na tym etapie. Ok, miałem 1 047 000, także o 41 tysięcy miałem mniej, ale nie jestem zbyt zadowolony, bo wczoraj uzyskałem przewagę też około 40 tysięcy, więc utrzymuję swój poziom z poprzedniego razu, gdzie wydaje mi się, że mam teraz trochę lepsze karty, więc ja w teorii powinienem cały czas mieć te wyniki coraz lepsze i trochę się obawiam, że mi może zabraknąć. Z tego względu, że gdybym utrzymał aktualne tempo, to skończyłbym z wynikiem 2 115 000 i taki właśnie dokładnie wynik miał ostatnio gość na 100. miejscu. Więc ja nie mam ani tak naprawdę jednego punktu zapasu na chwilę obecną. Także muszę coś tutaj poprawić. Na pewno straciłem mnóstwo punktów na tej mapie, gdzie zagrałem na 10 tysięcy, mimo że wiedziałem, że mam combo 1, zagrałem ją do końca. A może trzeba było jednak tego combo jeszcze poszukać i te parę tysięcy, chociaż te 4-5 tysięcy więcej dozbierać. Mam nadzieję, że już taka plansza się tutaj nie trafi i uda się coś tutaj więcej zagrać. No ci, co mają powyżej 2100, powiedzmy 20, to raczej mają już zagwarantowane top 100. Myślę, że te pierwsze 18 osób już zostanie w tym top 100. No ale cała reszta tutaj, co jest, a ukończyła, to na 100% wypadnie. Także niestety, ale Nikuś, przejdźmy na ty, wypadnie. No ale ma chwilę swojej chwały, że jestem top 100. No na pewno jeszcze kto tutaj, no Miki Niki raczej też wypadnie, niestety. No ale zobaczymy. Smoki też raczej wypadnie. No, skandziapy. No ale zobaczymy. Może poziom się obniżył z poprzedniego razu. Oby, bo wtedy też ja mam większe szanse, żeby w tym top 100 być. Dajcie znać, jak wam idzie. Zobaczmy jeszcze, co w skrzynce potworów. Mi się wydaje, że jest trudniej grać przez to, że nie ma cały czas tego 50% więcej many w fazie bossa, bo to błogosławieństwo było naprawdę bardzo no, kluczowe. A mamy tylko jeszcze szansę zdobyć rzadkie błogosławieństwa teraz, na kolejnym etapie, potem na 12, na 18 i 24.
Także już za wiele czasu nie zostało. Mam nadzieję, że tutaj się kryje błogosławieństwo 50% many fali bossa. Jeśli ktoś już zagrał tą mapę, grał na flaszkach, podzielcie się informacją, czy było to błogosławieństwo w ogóle na tej wieży. Bo może trzeba będzie zmienić koncepcję trochę gry, ten zwój odmiany wywalić, a dać sobie dużą albo średnią manę. No i czekam na wasze komentarze. Trzymajcie się.